Niedzielne popołudnie 30 maja. Zbliża się godzina 15 i rozpoczynamy z Hali Relax transmisję w kanale Zobacz TV z meczu 28 serii PGNiG Superligi Kobiet, w którym Piotrcovia podejmuje Ruch Chorzów. Dzień dobry, mówi Państwu Piotr Wojtowicz i 3-5. Bardzo piękny rzut Natalii Kolonko. Lucyna Sobecka wyprowadza Monikę Kopertowską, ale jej rzut broni Kaja Gryczewska. Piękne podanie do Karoliny Jasinowskiej.
Karolina Jasinowska.
Michalina Gryczewska obsłużyła kołową Ruchu. Była Daria Opelt, ale trafiona w nogę, nie musiała nawet interweniować, natomiast teraz ósmą bramkę dla Piotrcovii zdobywa Monika Kopertowska.
Monika Kopertowska.
I teraz spokojny atak pozycyjny ekipy Piotrcovii. Sobecka przedziera się, zdecydowała się na indywidualną akcję i zakończyła ją skutecznym rzutem 12-13.
Justyna Sobecka.
Tak zamyka sezon 28. seria spotkań. A teraz na indywidualną akcję zdecydowała się Aleksandra Sójka. Rzut Aleksandry Oreszczuk, ale rzut Natalii Kolonko zablokowała po drugiej stronie Sylwia Klonowska. Teraz już Daria Szynkaruk
Daria Szynkaruk.
nie pomyliła się i jest 15-14 dla Piotrcovii. Kolonko, rzut z podłoża na 21-20 drużyny. W komplecie chorzowianki. Otto chodziła, teraz bardzo szczęśliwe trafienie. A piotrkowianki mają jeszcze 20 sekund na oddanie celnego rzutu. I dzieje się tak dość szybko. Małgorzata Trawczyńska znalazła się na kole, obroniła rzut.
Małgorzata Krawczyk.
I znów Kaja Gryczewska górą, tym razem nie dała rady Lucyna Sobecka, a do siatki Piotrcovii
Natalia Doktorczyk.
na środek. Za to do siatki trafia Natalia Kolonko.
Natalia Kolonko.
26-24.
Szybko odpowiada Sylwia Klonowska. Piotrcovia w ataku pozycyjnym. Klonowska do Więckowskiej. I rzut do siatki. Co prawda szczęśliwy, bo piłka odbiła się od słupka, ale Magda zdobyła 30. bramkę dla Piotrcovii. Ta jeszcze ostatnie sekundy gra w osłabieniu. Romana Roszak i trafia do siatki w ataku pozycyjnym. Małgorzata Trawczyńska wpisuje się na listę strzelczyń. Skierowała piłkę nad poprzeczką. Natomiast nie pomyliła się w akcji Magda Więckowska. Półtorej minuty do końca. I Klaudia Grabińska zdobywa bramkę z koła. Bramkę numer 35 dla Ruchu. Jeszcze chorzowianki próbują wysokiej obrony, ale ostatecznie piękną bramkę zdobywa Wiktoria Macedo. Zawodniczka, która opuści Piotrkowie po tym sezonie, przeniesie się do Kobierzyc. Wiktoria Bednarek zaskoczona. Teraz bramkę dla przyjezdnych zdobywa Natalia Doktorczyk. A po drugiej stronie bramka za bramkę trafia Romana Roszak.